Kolejnych hodowców. Mamy luty, zima w pełni, ale zbliżają się walentynki. U mnie jest to termin łączenia w pary. Mam nadzieję, że się ładnie połączą. A tutaj widać moje stare gołąbki rozpłodowe. No i teraz zostaną gołąbki połączone. Jajka zostaną zniesione, podłożone pod roczniaki. I gdyby ktoś był chętny, to wszystkie stare gołębie rozpłodowe mogą być do kupienia. O, tu akurat jest samczyk, 2010 rok. Są tu gołąbki 2011 rocznik, 2012, także gołąbki, które u mnie się sprawdziły. Odchowam sobie jeden lęk młodych, a pozostałe gołębie, lęgi albo pójdą na sprzedaż, albo po prostu gołąbki rozpłodowe będą sprzedane.